Czasopismo nazwano Merkuriuszem Polskim Ordynaryjnym. Miał informować i kształtować opinię. Pierwszy numer ukazał się trzeciego stycznia tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Objętość gazety osiem do dziesięciu stron. Nakład sto do trzystu egzemplarzy. Cena dziesięć groszy. Częstotliwość jeden do dwóch razy w tygodniu. Merkuriusz nie przetrwał próby czasu. W Krakowie wydano dwadzieścia siedem numerów, kolejnych piętnaście ukazało się w Warszawie. Ostatni dwudziestego drugiego lipca tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Ale początek został uczyniony.